We've got 1 minute, 1 minute to go.
Cześć Piotruś.
No cześć Robert, miło cię słyszeć.
Dzięki.
<laughs> Jak tam dzień pierwszy minął?
No leci powolutku. Jesteśmy w domku zmęczeni i chcemy, wiesz, odpocząć już.
No dobra, powiedz w takim razie, ja cię popytam trochę, bo ja nagrywam tą rozmowę.
Okej.
To ci mówił tam Kamil, nie?
Dobrze.
Że ja z niej coś postaram się później zrobić.
Tak.
Słuchaj, powiedz, jak to z tymi rybami jest, bo to jest chyba coś, co wszystkich najbardziej ciekawi. Jest szansa na to, że wam te ryby uznają, czy raczej to przepadło? Czy wiesz już coś na ten tle?
Nie, ryby na pewno nam uznają, bo już rozmawialiśmy z organizatorami i robiliśmy te ryby ich telefonami, te telefony nie są najlepsze, więc nie widzieliśmy dokładnie ekranu, tam rzekomo obcinaliśmy ogony, natomiast oni chcieli, żebyśmy potwierdzali swoimi telefonami, swoimi aparatami, więc zrobiliśmy kopię tych ryb. W związku z czym jutro mamy je przedstawić i zostaną uznane.
Czyli jednym słowem na dzień dzisiejszy to się już nie zmieni, tak? Tylko jakaś weryfikacja nastąpi jutro.
Wiesz co, tak naprawdę dokładnie nie wiemy. Generalnie powiedzieli, że nie będą tworzyć nam problemów, tym bardziej, że przy jednym sandaczu byli sędziowie, jak go mierzyliśmy i wysyłaliśmy te zdjęcie, przy sędzia to na to patrzył, mówi, jest okej. Później dostaliśmy komunikat, że ryba jest nieuznana, a na miejscu już tutaj na marinie uzgodniliśmy, że przedstawimy swoje zdjęcia, zresztą tak było na briefingu kapitanów, żeby tak robić, więc myślę, że będzie wszystko okej.
No dobra, a powiedz coś w takim razie o tych zawodach. W ogóle jaka atmosfera, jak to wyglądało, o której wypływaliście, o której skończyliście, czy macie kontakt z innymi drużynami na wodzie?
Tak, wiesz co, znaczy nie, no kontaktu, woda jest tak wielka, że praktycznie łódki gdzieś tam są w oddali. Zaczynaliśmy o 8, bo pierwsza wypływała strefa Shimano, później my byliśmy na pierwszym sektorze, więc wypływaliśmy w strefę Rapala. Co więcej, no z checkpointu wypływaliśmy o 9, no był ostry start, trochę się pościgaliśmy z chłopakami z Rapali, żeby wiedzieli, że coś potrafimy. Zajęliśmy praktycznie miejscówkę chyba pierwsi, z tym, że problem mieliśmy z mapą, bo dostaliśmy mapę od organizatorów i nam tam te overlaye po prostu nie czytało, więc nie wiedzieliśmy, gdzie jest koniec sektora, gdzie jest, jakie prędkości możemy, bo tam są ograniczenia prędkości w niektórych miejscach, więc trochę łowiliśmy w ciemno, trochę tak, może inaczej, takim ograniczeniem, że nie wiemy, czy przekraczamy jakąś strefę, czy nie, sektor albo miejsca, które są zakazane w łowieniu. I łowiliśmy na zasadzie, patrząc na łódki na lewą, na prawą stronę, jak widzieliśmy gdzieś w oddali, no to tak mniej więcej w ich linii łowiliśmy, więc do końca nie mogliśmy zrobić swojej roboty, ale jako tako wyszło nieźle.
No właśnie, powiedz mi, jak z tymi rybami było, bo złowiliście trzy i to chyba bardzo duże sandacze, dwa okonie, jednego szczupaka, ale jak to w ogóle, jak brania wyglądały?
Tak. Tak.
Coś wam spadło?
Znaczy, powiem Ci tak, mieliśmy 6 brań, 6 ryb.
Generalnie tutaj amerykańska drużyna z drugiej strefy zjechała na zero. No i tak jak widać, no, niektórzy łowili pojedyncze ryby. Po drugie, my tu mieliśmy tylko 2 dni treningu. Łowiliśmy tylko jeden dzień trenowaliśmy w sektorze Rapala, drugi dzień w sektorze Shimano. W dużo większych wiatrach jakby i była wtedy czysta woda. Teraz ta woda jest trącona w tych miejscach, gdzie łowimy, więc no musimy całą taktykę od nowa zbudować. Na okonie tak naprawdę złowiliśmy 10 minut przed zakończeniem zawodów, więc wyjechały już to na taśmę i to z takiego szaleństwa trochę, bo już nie wiedzieliśmy, co zrobić i powiedzieliśmy sobie, jedziemy na miejscówkę na rympał. Płyniemy, tu nam się podoba, tu stajemy, tu łowimy. Stanęliśmy, Tomek miał pierwsze cyknięcie, zaraz mu okoń poprawił. W momencie, kiedy zrobiliśmy zdjęcia jego rybie, wpisywaliśmy do karty połowów, ja zacząłem łowić, w drugim podbiciu następny okoń. No i niestety trzeciego nam się nie udało dołowić, bo musieliśmy być o 17 w checkpoincie, bo to jest kara, każda minuta to jest minus 5 centymetrów.
Okej, a powiedz, no właśnie, na czym polega w ogóle to wszystko? Bo tak mam wrażenie, że tak śledzimy to, ale rozumiem, że musicie złapać, łapiemy trzy gatunki ryb, liczą się największe trzy okonie, tak?
Mamy komplet.
I największe trzy... Mhm.
Trzy okonie, trzy sandacze, jeden szczupak. No, ogólna miara się, ogólnie to jest liczone w centymetrach. No wiadomo, że jak nie ma kompletu, jest gorzej, natomiast jest później jeszcze ryba dnia, ryba strefy, takie są jeszcze inne jakby klasyfikacje. Jest tak samo jakaś tam nagroda dzienna za sportowe zachowanie. Tak naprawdę do końca nie wiem, na czym to polega. Natomiast istotną sprawą jest złowić ten komplet. Trzy okonie, trzy sandacze i jeden szczupak. Nam się nie udało dołowić jednego okonia, a tak naprawdę i tak jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mamy taki wynik, a nie inny.
No właśnie, macie 370 punktów, jak tak liczyliśmy tam na szybko.
Tak.
A powiedz, czy orientowaliście się, które miejsce obecnie zajmujecie? Przy założeniu oczywiście, że te wszystkie ryby będą uznane.
Gdy będą uznane ryby, powinniśmy mieć trzecie miejsce.
Okej, czyli bardzo wysoko. A jak to wygląda jutro? Czy łowicie, to jest jakby zawody zaczynają się od nowa, znów łowicie w ten sam sposób, czy poprawiacie dzisiejsze wyniki?
Tak. Tak. Nie. Mówimy, jutro będzie, to jest klasyfikacja dzienna i później klasyfikacja ogólna.
Okej, czyli jutro powtórka, wypływacie, ale jak to wygląda? Te same miejsca, od nowa losowanie?
Nie, nie. Jutro, nie, już losowanie już było, zaczęliśmy w sektorze Rapala, jutro mamy drugi sektor Shimano, a w sobotę łowimy gdzie chcemy.
Okej, a jak tak z obserwacji twoich? Bo wszystko wskazuje na to, że sektor Rapala jest jednak, lepszy, czyli jutro będzie ciężej, macie jakąś taktykę?
Nie. Oczywiście ciężko to generalnie jest. Mamy taktykę, oczywiście trenowaliśmy. Tam jest taki problem, że jest więcej trąconej wody. W ogóle to jest w takiej strefie, ta sektor jest w takiej strefie przemysłu, więc pływa dużo statków, jest duży ruch na wodzie, te ryby mogą być pobudzone lub nie. Jest dużo trąconej wody, więc będziemy musieli wykombinować sobie bajkę do tego.
No spróbujemy powalczyć, tak? Jest tu bardzo dużo mocnych drużyn i to są bardzo, bardzo, na bardzo wysokim poziomie zawodnicy, także wiesz. Dzisiaj było fajnie, tak? Zobaczymy jutro.
A jak pogoda dzisiaj?
Jakby dzisiaj było bardzo słonecznie i to, co było naszym największym atutem, nas zawiodło, to jest wiatr, bo są tu łódki nitro, które są płaskodenne i one nie dają rady tak jak nasza łódka w wietrze, w dużej fali, więc liczyliśmy trochę na ten duży wiatr, on będzie dopiero w sobotę. No wtedy jakby zawodnicy mają ograniczone możliwości pływania. Nasza łódka się sprawuje dosyć fajnie w takich dużych falach, więc trochę liczyliśmy, że nam to pomoże. No.
A czy zdradzisz, jakie przynęty? Co skutkowało? Czy jakoś zmienialiście specjalnie taktykę? No na pewno na te ryby, żeby tutaj okonie, no wcześniej sandacze, czy to było takie założenie, rozumiem, tak? Żeby najpierw zacząć od sandaczy, ale co i na co?
Tak. Znaczy generalnie tutaj się łowi tak, że te ryby mniej więcej pojawiają się w takich samych miejscach i jest szansa złowić okonia i sandacza w jednym miejscu. Natomiast okonie dzisiaj jakby nie żerowały. Generalnie łowimy samymi jaskółkami, żerkami, dlatego że na te gumy, na takie zwykłe prowadzenie gumy z podbicia, one nie bardzo reagują. W ogóle bardzo dużo wędkarzy tu łowi w wertykalu i one właśnie łowią takie, bardzo ich pobudza takie odskakiwanie, przynęty jak jaskółka, pracuje jak jerk i to nam się najlepiej sprawdza od początku, jak tu jesteśmy.
Okej, ale rozumiem, że jakieś założenia na początku żeście zrobili, no bo to było widać.
Tak.
Na początku poszły sandacze, później nagle szczupak i słyszymy od Kamila, że płyniecie na okonie i czekamy na te okonie i są okonie, czyli tak naprawdę książkowo.
Tak. Tak, bo wiesz co, no, nastawienie było takie, że sandacz jest dosyć ciężką rybą, więc bardzo nam zależało na dobrym wyniku na sandaczu, więc takie nastawienie było, że idziemy w dryfie, bo tak łowiliśmy w dryfie i próbujemy obstykiwać kant, bo wszyscy mieli takie nastawienie na płytką wodę, zresztą jak przyjechaliśmy i pytaliśmy tutaj guide'ów, czy tam wędkarzy tutejszych, to wszyscy płytka woda, płytka tam do metra okonie i sandacze. Nam się to nie sprawdziło. My zaczęliśmy łowić w kantach, takich na poziomie 4 metrów, między czwartym a piątym metrem i to nam fajnie odpaliło pierwszego dnia treningu. No i już taką taktyką szliśmy i dzisiaj to jakby się potwierdziło, tylko że troszeczkę nas zawiodły okonie, więc tak jak mówię, no okonie wyjechały rzutem na taśmę. Zmieniliśmy całkowicie miejscówkę, wpłynęliśmy na płytką wodę, bardzo lekkie główki, bardzo lekkie przynęty, małe i poszło.
A czego się spodziewać po was jutro? Czy na jutro masz jakieś założenia, macie już jakąś przedyskutowaną taktykę na jutro, czy powtarzacie dzisiaj? Najpierw sandacze, potem szczupak i na końcu okonie.
Tak, na pewno taką taktykę będziemy mieć, że chcemy zacząć od sandaczy. Z tym, że jutro łowimy w takim sektorze, gdzie jest więcej głębszej wody, Jest bardziej rozległy ten sektor. Taki tutaj w tym pierwszym sektorze Rapala są takie dwie wysepki i są jakby takie dwa przesmyki koło tych wysepek. <clears throat> Więc tutaj mamy mniej pływania. Tam jest bardziej rozległy, jest most, pod którym jest bardzo głęboko, więc próbujemy te sandacze na odwrót przeciwko, jakby na odwrót jak wszyscy. Spróbujemy połowić troszkę na głębszej wodzie. Nie wiem, czy to się uda. No taką mamy taktykę. Tak naprawdę, wiesz, w wędkarstwie jest tak, że wszystko wychodzi w praniu. Ciężko jest powiedzieć o taktyce. Taktykę mamy taką, żeby zrobić najwięcej punktów.
Robert, to w takim razie na koniec, bo nie chcę cię męczyć, bo pewnie zmęczony i tak wystarczająco jesteś. W internecie setki ludzi śledzą to, jak łowicie, wrzucamy zdjęcia, kibicujemy, kupę słów otuchy.
Widziałem.
Czy chcesz coś tutaj powiedzieć wszystkim?
Oczywiście, oczywiście bardzo dziękujemy za wsparcie z Tomkiem. Cieszymy się, że nas tak wspieracie i mamy nadzieję, że następni wędkarze wezmą jakby wzory z nas i tutaj się w przyszłym roku, w przyszłym sezonie, tak samo na World Predator Classic postawimy się, jakby przyjedziemy liczniej, więcej łódek, bo impreza jest tego warta. To jest po prostu impreza, która jest zorganizowana od A do Z i gorąco, gorąco polecam i jeszcze raz bardzo dziękuję za wsparcie.
Robert, to w takim razie w imieniu wszystkich, myślę, życzę Wam jutro sukcesów. Będziemy trzymać kciuki, także relacje zaczniemy jak zwykle od samego rana, tak jak dzisiaj, także na pewno będziemy Was mocno wszyscy dopingować. Ogromne pozdrowienia dla Ciebie, Tomka i Sebastiana. No także trzymajcie się tam ciepło i odpoczywajcie.
Sebastian nas tu bardzo wspiera.
No właśnie, Sebastian, ale na łodzi go nie ma, prawda?
Sebastian nas tu bardzo wspiera. Wiesz co, Sebastian dzisiaj pływał z sędziami na łódkach sędziowskich, robił tutaj jakieś relacje, więc na pewno nie w krótkim czasie pojawi się i myślę, że wszyscy będą zachwyceni tym, jaka to jest atmosfera, bo tak naprawdę to są zawodnicy na bardzo wysokim poziomie, ale nie czuć tego ciśnienia w powietrzu. To jest chyba najważniejsze w tych zawodach, że wszyscy potrafią ze sobą pięknie współpracować i jest coś takiego, że bo musimy przejść taką kontrolę, jakby taki przegląd łodzi w związku z wyposażeniem i tak dalej, to każdy służy pomocą, wiesz, jak brakowało jakiegoś kanisterka, to od razu ktoś podchodzi, mówi, posłuchaj, kupisz tam, tam, więc to nie ma takiej, nie czuć w powietrzu rywalizacji. Wiadomo, że ta rywalizacja jest na wodzie, ale atmosfera na marinie jest po prostu bajkowa.
Fajnie.
No a to, co już pomijam, jakby to, co zrobili organizatorzy World Predator Classic, to jest poziom bardzo wysoko wyznaczony. No ale moim marzeniem jest to, żeby kiedyś takie zawody odbyły się w Polsce. Mam nadzieję, że kiedyś tego doczekamy.
No trzeba porozmawiać z Rosem, więc no, postaram się go ze swojej strony trochę nacisnąć, może się zdecyduje.
No.
Słyszałem od Garbusa, że Lubniewice są niezłe, więc może tam. Robert, dzięki za dzisiaj. No i co? I powodzenia jutro. Trzymaj się ciepło.
Dzięki. Na razie, cześć, trzymaj się.
Na razie. Cześć.
Trzymaj się. Hej.